Cześć, jestem Gosia Święcicka i jestem kierownik projektów wydawniczych w Wydawnictwie Kobiecym. Dużą część mojej pracy zajmuje przeglądanie i wyszukiwanie propozycji wydawniczych. Dlatego jestem tutaj, żeby opowiedzieć Wam o tym, co zrobić, żeby spełnić swoje marzenie o wydaniu książki. Zapraszam Was na instrukcję obsługi wydawcy, w której objaśnię krok po kroku, co zrobić, żeby wydać książkę, a na koniec przygotowałam dla Was taki mały bonus, w którym opowiem Wam, czego nie robić, wysyłając propozycję wydawniczą do wydawcy. Napisałem książkę. Co dalej? Wielcy pisarze mówią, że każda książka powinna poleżeć. Dlatego jeżeli napisałeś lub napisałaś książkę, po prostu zostaw ten plik na komputerze. Może poleżeć tam miesiąc, 2 miesiące, może nawet dłużej. I po tym czasie zajrzyj tam znowu, przeczytaj, zastanów się, co możesz poprawić i wtedy przygotuj maila do wydawcy. Najważniejsze jest też to, żebyś przemyślał, do kogo jest skierowana ta książka i w jakim jest gatunku. Czy jest to powieść, czy jest to poradnik, czy może jest to fantastyka, czy może jest to literatura obyczajowa. Jeżeli już będziesz wiedział, jaki jest to gatunek i dla kogo napisałeś tę książkę, możesz zabierać się za napisanie maila do wydawcy. Jak powinien wyglądać mail z propozycją wydawniczą do wydawcy? Po pierwsze, żyjemy już w czasach internetu. Wyślij maila, nie wysyłaj wydrukowanej propozycji wydawniczej na adres wydawcy, ponieważ tę propozycję wydawniczą prawdopodobnie przeczyta kilka osób, a jeżeli mamy tylko jeden egzemplarz, to trudno jest się nim dzielić i dłużej podejmujemy decyzję. A zatem, jeżeli zaczynasz tworzyć maila, po pierwsze musisz wpisać adres. Co wpisać w adresie? Przede wszystkim nie wpisuj wszystkich wydawców, jakich znasz. Zastanów się, do którego wydawcy kierujesz swoją propozycję wydawniczą. Czy jeżeli napisałeś fantastykę, to warto ją wysłać do wydawcy, który wydaje poezję? Niekoniecznie. Po drugie, na mailu masz taką opcję jak ukryj odbiorcę. To się czasami przydaje, jeżeli wysyłasz zbiorową wiadomość, bo my na przykład nie widzimy, że wysłałeś tę propozycję jeszcze do innych 15 wydawców. Trzecia kwestia jest taka, że musisz się zastanowić, naprawdę się zastanowić, dlaczego chcesz wydać książkę właśnie u tego wydawcy. Bardzo jest nam zawsze miło, jeżeli w mailach piszecie, dlaczego chcecie wydać książkę właśnie u nas i jeżeli wiemy po tej wiadomości, że dokładnie to przemyśleliście i wiemy też, dlaczego wybrałeś akurat nas. To są zawsze miłe wiadomości, a po drugiej stronie maila naprawdę siedzi człowiek, który czasami w swojej pracy potrzebuje coś miłego przeczytać.
Kolejna kwestia to załączniki. Musisz przesłać nam całą propozycję wydawniczą, czyli pełen tekst swojej powieści, poradnika lub co tam napisałeś i chcesz wydać. Warto jest też zamieścić krótką notę biograficzną. Często pytacie, co powinno się zawierać w takiej nocie. Napiszcie parę słów o sobie. Jeżeli wasza praca nie jest związana z pisaniem lub dziennikarstwem, to nie ma większego znaczenia. Napiszcie, co robicie w życiu, co lubicie. Jeżeli po prostu wieczorami oglądasz Netflix i jesz popcorn, też nam o tym napisz, bo my też to robimy. Kolejna rzecz, jaką powinieneś załączyć do maila, to streszczenie. Streszczenie powinno być naprawdę krótkie. Streszczenie to czasami kluczowy plik, który wysyłacie do redakcji. Jak nie popełnić błędu wysyłając złe streszczenie, powiem Wam w ostatniej części, czyli w tym bonusie czego nie robić, wysyłając propozycję wydawniczą do wydawcy. Dobrze jest, jeżeli w mailu zaznaczysz, jaki gatunek propozycji wydawniczej do nas kierujesz i do kogo jest ta powieść. Wszystkie załączniki, które dodajesz do maila, dobrze, żeby były w standardowych formatach, czyli PDF lub po prostu pliki Worda. Łatwiej jest nam je wydrukować i czytać. Część z nas czyta te propozycje na czytnikach, dlatego format PDF jest jak najbardziej pożądany. Jeżeli chodzi o załączniki, to by było na tyle, ale ważna jest też treść maila. Fajnie jest, jeżeli w mailu przedstawisz się, opowiesz o sobie, napiszesz, co Cię motywowało do wysłania propozycji wydawniczej, dodasz jakieś parę słów, w których po prostu się nam sprzedasz. Bo wyobraź sobie, że na naszego maila trafia dziennie 10, 15, czasami 30 propozycji wydawniczych i trudno jest nam wybrać tę, która jest najlepsza i tę, którą przeczytamy w pierwszej kolejności. Czasami taki mail po prostu pomaga. Jak długo czeka się na odpowiedź? Na odpowiedź w sprawie propozycji wydawniczej w naszym wydawnictwie kobiecym czeka się zazwyczaj do 3 miesięcy, chociaż praktykujemy sprawdzanie maila na bieżąco i staramy się jak najszybciej odpowiadać, ale musicie też wziąć pod uwagę aktualną sytuację, nie tylko biorąc pod uwagę nasze wydawnictwo, ale także innych wydawców. Czas pandemii spowodował, że nasza praca troszeczkę wygląda inaczej i ten czas oczekiwania na propozycję wydawniczą może się wydłużyć. Jeżeli po 3 miesiącach nie dostaliście żadnej odpowiedzi, warto się przypomnieć na mailu. Być może gdzieś ten mail umknął, a być może rzeczywiście ta propozycja została odrzucona. I tutaj jeszcze jedna ważna kwestia. Jeżeli nie dostaliście odpowiedzi od wydawcy, to nie znaczy, że nie umiecie pisać. Czasami jest tak, że trafiliście w zły moment, w zły czas. Od czego zależy to, czy książka zostanie wydana? Tak naprawdę odpowiedź jest bardzo ogólna, bo zależy od wszystkiego. Często szukamy określonych gatunków, często nie trafiacie z propozycjami wydawniczymi do odpowiedniego wydawcy. Czasami jest tak, że coś nas po prostu ujmie w stylu waszego pisania, czasami podoba nam się pomysł.
Czasami to, że odrzucamy propozycję, nie wynika tak naprawdę z tego, że ona jest zła. Mogę Wam opowiedzieć o ostatniej sytuacji, którą miałyśmy w wydawnictwie, kiedy na propozycje wydawnicze wpadła naprawdę nieźle napisana książka, natomiast my nie byliśmy w stanie jej ocenić, dlatego że dwie z nas, które recenzują te propozycje, czytały książkę, która opierała się na bardzo podobnej fabule i po prostu ciągle ją porównywałyśmy do tamtej książki i nie byłyśmy w stanie obiektywnie ocenić, czy ta książka jest dobra. Więc pamiętajcie, że po drugiej stronie siedzi też człowiek, który po prostu ma swoje upodobania czytelnicze. Ale są pewne przesłanki, które powodują, że propozycja wydawnicza wydaje nam się ciekawa, czyli jeżeli od pierwszych akapitów się w nią wciągamy, jeżeli bohaterowie są ciekawi, jeżeli pomysł jest niebanalny, ale też jeżeli napięcie podczas czytania jest cały czas na tym samym poziomie. Ile trwa wydanie książki? Wydanie książki tak na oko trwa od momentu podpisania umowy około rok, ale to też zależy od tego, z jaką książką mamy do czynienia. Musicie wziąć pod uwagę to, że wydawca ma swój plan wydawniczy, który zazwyczaj jest ułożony z wyprzedzeniem. W tym momencie my pracujemy już na planie wydawniczym na przyszły rok. Więc jeżeli wysyłacie propozycję wydawniczą i liczycie na to, że ona zostanie wydana w ciągu miesiąca czy 3 miesięcy, no to niestety tak się nie da, a jeżeli jakiś wydawca mówi Wam, że tak się da, to musicie wziąć poprawkę na to, że być może ominie niektóre procesy pracy nad książką, które są bardzo istotne. Musicie wiedzieć, że praca nad książką to nie tylko wasze napisanie książki, ale też my musimy poddać tę książkę redakcji, żeby uniknąć ewentualnych błędów językowych, potem ją złożyć, a następnie poddać ją jeszcze raz korekcie. W międzyczasie tworzymy też okładkę do książki, pracujemy nad tytułem, wszystko oczywiście w porozumieniu z autorem, a także wymyślamy plan marketingowy. Dosyć istotne jest też umiejscowienie książki w planie. Upieranie się przy tym, że chcecie koniecznie, żeby ta książka wyszła w październiku, w momencie, kiedy jest to książka, której akcja dzieje się wiosną, jest kompletnie bez sensu i po prostu zadziała na waszą niekorzyść i na niekorzyść sprzedaży tej książki. Dlatego ten czas wydania od momentu podpisania umowy jest dosyć elastyczny, ale musicie być gotowi na to, że będzie to trwało około roku. Czy wydawnictwo poprawia błędy w książce? Oczywiście każde szanujące się wydawnictwo poprawi błędy w książce, co nie znaczy, że możecie do nas przesyłać propozycje wydawnicze, które są usiane błędami ortograficznymi. Oczywiście my te propozycje przeczytamy i oczywiście mamy redaktorów i korektorów, którzy to poprawią, ale umówmy się, taki tekst najeżony błędami czyta się bardzo źle. Ile muszę zapłacić za wydanie książki?
W wydawnictwie kobiecym wydajemy książki w modelu tradycyjnym, co oznacza, że wszystkie koszty wydania książki wydawca, czyli my, bierzemy na siebie. Oczywiście są inne modele wydawnicze, w których wy bierzecie finansowy udział w wydaniu książki, natomiast my tego nie praktykujemy i po prostu my płacimy za wszystko, a wy czekacie na piękną książkę. Czy autor ma wpływ na okładkę i tytuł książki? Oczywiście, że tak. Wszystko konsultujemy z autorem, natomiast na pewno nie jest tak, że będziemy upierać się przy czymś bardzo mocno, jeżeli autorowi się nie będzie podobało. Nie jest też tak, że zgadzamy się na każdy kosmiczny pomysł. Warto jest zaufać swojemu wydawcy. Wasz wydawca, który zdecydował się zainwestować w Was pieniądze i w Waszą książkę, chce dla tej książki jak najlepiej i chce dla Was jak najlepiej. Nam też zależy na tym, żeby ta książka okazała się bestsellerem. Nasze doświadczenie na rynku pokazuje nam, które okładki, które kolory czasami sprawdzają się na rynku, które fonty na okładkach się sprawdzają, jakich zdjęć należy unikać, jakie tytuły do pewnych książek są odpowiednie, jak nie zepsuć książki, dlatego że czasami debiutanci upierają się przy tytułach, które brzmią bardzo groźnie, a chcą ten groźny tytuł dać książce, która ma charakter obyczajowy lub romansowy. No to niestety zostanie wychwycone przez czytelników, a czytelnicy są bardzo surowi. Czytelnicy nie znają Was osobiście, tylko oceniają książkę. Jeżeli będziemy ich zwodzić złym tytułem lub nieodpowiednią okładką, to po prostu będą rozczarowani, a nie o to nam przecież chodzi. Co musi zawierać dobra książka? To zależy. Wszystko tak naprawdę zależy od gatunku, ale jest parę takich rzeczy, które rzeczywiście się sprawdzają i które są warte zachodu. Przede wszystkim jest to dobry research. O co tutaj chodzi tak naprawdę? Jeżeli piszecie powieść, której bohaterem jest lekarz, a sami lekarzem nie jesteście, to może warto porozmawiać z jakimś lekarzem, może warto pochodzić po forach dla lekarzy, zobaczyć, o czym rozmawiają, w jaki sposób, a najlepiej dotrzeć do źródła i zbadać środowisko lekarskie, sprawdzić, jak to wygląda od kuchni. Pamiętajcie, że czytelnikami waszych książek też mogą być lekarze, którzy jak zobaczą, że troszeczkę tam naciągnęliście prawdę, to po prostu wam nie uwierzą. Podobnie wygląda kwestia miejsc akcji w książce, czyli jeżeli osadzacie akcję w miejscu, w którym nigdy nie byliście, a ono istnieje naprawdę, no to trudno będzie wam je realistycznie przedstawić.
Tak samo jeżeli osadzacie akcję w roku obecnym, wszystko się dzieje w marcu, to musicie pamiętać, że trzeba będzie tam trochę nanieść poprawek i włączyć w to całą pandemię, którą teraz mamy. Także przede wszystkim research, realizm. Oczywiście to są zasady, które nie stosują się na przykład do propozycji fantasy, ale tam też dobrze jest, jeżeli wszystko po prostu trzyma się kupy. Jeżeli bohater jest od początku smutnym bohaterem, to trudno by było, żeby nagle w drugim rozdziale zaczął opowiadać żarty bez uprzedniego wytłumaczenia, dlaczego taka zmiana osobowości w nim nastąpiła. Także research, realizm i wiarygodni bohaterzy. Dobrze jest też kilka razy przeczytać dialogi, które piszecie do książek, dlatego że często debiutanci szczególnie mają taką manierę pisania bardzo poprawnych, okrągłych dialogów, a ludzie tak naprawdę nie rozmawiają. Jeżeli spotykacie na ulicy koleżankę czy kolegę, to mówicie do niej, do niego cześć, opowiadacie, co tam u was. Rzadko kiedy są to poprawnie złożone zdania, współrzędnie złożone, podrzędnie złożone z mnóstwem pięknych słów. Rozmawiacie naturalnie i spróbujcie te naturalne dialogi ze swojego życia przenieść do swoich książek. I jeszcze jedna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to to, że każda rzecz w książce musi być po coś. Jeżeli zamieszczacie w książce szczegółowy, drobiazgowy opis jakiejś scenerii, opisujecie dokładnie dzbanek, który stoi na stole, to ten opis musi być po coś, dlatego że czytelnik skupi swoją uwagę na tym opisie i będzie zastanawiał się, dlaczego autor akurat tak mocno skupił się na tym dzbanku. Jeżeli do końca książki nie wyjaśnicie tej zagadki, czytelnik będzie troszeczkę zirytowany, że zabraliście mu czas po prostu. Więc jeżeli ten dzbanek jest ważny w kolejnych sytuacjach, które dzieją się w powieści, to warto go opisać. Jeżeli nie jest ważny i po prostu bawicie się swoim pisarstwem i próbujecie opisać ten dzbanek, to może warto ten element usunąć z książki. Pamiętajcie, że czytelnicy nie lubią przegadanych treści. Jeżeli pojawia się długi, szczegółowy opis w książce, on musi coś ze sobą nieść. Być może jakiś ładunek emocjonalny, być może nawiązuje do kolejnych wydarzeń w książce, ale musi być po coś. A teraz powiem Wam, czego nie robić. Napisałam książkę, czy jesteście zainteresowani jej wydaniem? Czyli o mailach bez załączników. Nie róbcie tego nigdy. Tak jak mówiłam, dziennie wpada do nas naprawdę wiele propozycji. W momencie, kiedy dostajemy maila z pytaniem, czy jesteśmy czymś zainteresowani, a nie wiemy, co to jest, czy to jest poradnik, czy to jest powieść, czy to jest poezja, nie jesteśmy w stanie udzielić Wam odpowiedzi. Musimy zobaczyć, co to jest za książka i wtedy dać Wam odpowiedź. My jesteśmy zawsze zainteresowani wydaniem dobrej książki. Dzień dobry, załączam moją książkę. Czyli spróbuj się sprzedać.
Jeżeli wysyłacie do nas maila, w którym po prostu jest jedno zdanie, dzień dobry, załączam swoją książkę, jest spora szansa, że my tego maila ominiemy lub odłożymy go na później, dlatego że nie wiemy, co to za książka, nie wiemy, komu tę książkę tak naprawdę zlecić do recenzji lub która z nas miałaby ją przejrzeć, ponieważ nie wiemy, co to za gatunek. Musiałybyśmy otworzyć załączniki, przejrzeć je. Często też w takich mailach zdarza się, że załączacie samą treść utworu i dopiero po przeczytaniu książki jesteśmy w stanie ocenić, czy to jest thriller, kryminał, romans, obyczaj, co zajmuje czas. A nasza praca wygląda tak, że na początku przeprowadzamy wstępną selekcję tych maili, które do nas wpadają. Załączam opinię przyjaciółki mojej mamy, czyli nikt z bliskich nie powie Ci, jak naprawdę dobra jest ta książka. Wyobraźcie sobie, że musicie swojej mamie powiedzieć, że brzydko wygląda, że jej fryzura jest po prostu fatalna. A zakładamy, że kochacie swoją mamę i macie z nią super kontakt. No nie da się tego powiedzieć wprost i nie da się tego powiedzieć zupełnie szczerze. Nie chcemy skrzywdzić naszych bliskich. To jest zupełnie normalne i naturalne. Dlatego jeżeli wasza koleżanka, przyjaciółka, mama, ciocia, brat, chłopak, narzeczony powiedział, że to, co napisałyście, jest świetne i że będzie z tego bestseller, podejdźcie do tego z dystansem. Być może rzeczywiście tak jest, ale fajnie jest, jeżeli ten tekst przeczyta ktoś, kto jest obiektywny. Dlatego załączanie recenzji znajomych i rodziny nie do końca ma sens, ponieważ nam nic nie mówi. My i tak musimy spojrzeć na tą propozycję obiektywnie, albo skierować ją do zewnętrznej recenzji, albo przejrzeć same. Dlatego bardzo się cieszę, że bliscy Was wspierają, ale to nie zawsze jest potwierdzenie tego, że ta książka jest naprawdę super. Ta książka jest dla wszystkich i łączy w sobie wszystkie gatunki. Czyli jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego. Jeżeli w mailu piszecie, że ta książka jest dla wszystkich i że łączy w sobie wszystkie gatunki, nie róbcie tak, po prostu tak nie róbcie, dlatego że jeżeli coś jest do wszystkiego, to jest do niczego. Każdy z nas czyta inne książki i w każdym z gatunków znajdujemy inne pozytywne rzeczy, które nam się podobają. Książka nie może być jednocześnie kryminałem, poradnikiem, fantastyką, obyczajówką, romansem, erotykiem, science fiction i nie wiem, co tam jeszcze sobie wymyślicie. Każda książka idzie w jakimś kierunku gatunkowym. Owszem, ona może zawierać elementy z innych gatunków, ale jest jakiś wiodący gatunek, w którym będzie osadzona. Dlaczego to jest takie ważne? Ponieważ my, decydując o wydaniu książki, musimy też wiedzieć, z jakimi innymi książkami na rynku ta książka będzie rywalizować. Załączam jeden rozdział, bo nie chcę zdradzać zakończenia, czyli nie da się ocenić książki po jednym fragmencie.
Bardzo często wysyłacie do nas na przykład tylko jeden rozdział lub fragment powieści. Trudno jest nam ocenić, czy książka w całości jest dobra, otrzymując tylko tak nieduży fragment. Podejrzewam, że część z Was robi to dlatego, że obawiacie się, że wykorzystamy całość, odrzucimy Waszą propozycję, a wykorzystamy całość do czegoś innego. No żaden szanujący się wydawca czegoś takiego nie zrobi, dlatego że książka jest Waszą intelektualną własnością i my nie możemy sobie jej przywłaszczyć. A dlaczego tak ważne jest, żebyśmy zobaczyli całość? Wyobraźcie sobie, że ktoś przynosi Wam wielowarstwowy tort z owocami, daje Wam spróbować tylko kawałek ozdoby z wierzchu i musicie ocenić, czy tort w całości jest dobry. No po prostu się nie da. Podobnie jest z książkami. Musimy wiedzieć, czy utrzymujecie napięcie przez całą fabułę powieści. Musimy wiedzieć, jak książka się kończy. Musimy wiedzieć, czy to zakończenie jest dobre, czy złe. Musimy wiedzieć, czy pomysł, który mieliście na fabułę, został obroniony w całości. Często jest tak, że książka na początku jest bardzo dobra, a potem tracicie rezon i troszeczkę zwalniacie pisanie, troszeczkę coś się wysypuje na końcu. Przy czym to nie jest złe. Jeżeli styl jest dobry, jeżeli pomysł nam się podoba, możemy z Wami przepracować to zakończenie. W każdym razie my musimy poznać całość Waszej propozycji wydawniczej. Po prostu się nie da po całym rozdziale. Wysyłając też fragment, narażacie się na to, że po prostu Wam nie odpowiemy na tego maila. Dlatego, że nie zawsze mamy czas, żeby na takiego maila odpisać i poprosić Was o to, żebyście dosłali resztę tekstu. Oczywiście często to się zdarza, ale w momencie, kiedy mamy natłok pracy i natłok tych propozycji na mailu, po prostu takie maile omijamy i czekamy, aż ta osoba wyśle do nas całą powieść. Wiem, że wydajecie fantastykę, ale napisałam tomik poezji, czyli dlaczego warto wiedzieć, czego się chce. To jest coś, o czym mówiłam już na początku. Sprawdźcie swojego potencjalnego wydawcę. To, że uwielbiacie jakieś wydawnictwo, bo wydaje fenomenalne książki fantasy i chcielibyście zostać ich autorem, a napisaliście akurat obyczajówkę lub romans, nie znaczy, że musicie im wysyłać tą propozycję. Prawdopodobnie spotkacie się z brakiem odpowiedzi, a wiadomo, że to jest demotywujące. Musicie wiedzieć, do kogo skierowana jest wasza książka i sprawdzić sobie, które wydawnictwa kierują swoje książki do tego typu czytelników. Kiedy starasz się za bardzo, czyli o ozdobnikach w tekście. To jest nasza zmora, zmora osób przeglądających maila z propozycjami. Wiem, że bardzo lubicie swoje książki, wiem, że traktujecie je jak dzieci, jak swoje wypieszczone małe dziełka i często wrzucacie tam dużo ozdobników, jakieś obrazki. Staracie się, żeby ten plik był sformatowany jak najbardziej kolorowo i atrakcyjnie. Dla nas, czytających te propozycje, jest to bardzo utrudniające. Wyobraźcie sobie, że nasza praca polega na tym, że siedzimy 8 godzin przed monitorem komputera.
Często trwa to nawet dłużej. Jeżeli dostajemy tekst, który jest na fioletowym tle, napisany różowym fontem i w dodatku z jakimiś ozdobnikami, to po prostu bolą nam oczy od czytania tego. Dlatego, jeżeli wysyłacie propozycję wydawniczą, darujcie to sobie, bo to wcale nie podnosi ich wartości, a wręcz utrudnia nam jej rzetelne ocenienie. Najlepszy jest tekst w Wordzie napisany czcionką wielkości 12, najlepiej Times New Roman, zwykły maszynopis podzielony po prostu na akapity. Załączam streszczenie, opisałam wszystko najdokładniej jak się da. Czyli czym w zasadzie jest streszczenie? Streszczenie, jak sama nazwa wskazuje, ma streścić treść waszej książki. Co oznacza, że nie musicie opisywać dokładnie, co bohater zrobił w której scenie i w którym rozdziale, ale musicie opisać, o czym jest książka. Jak powinno wyglądać takie naprawdę dobre, fajne, atrakcyjne dla wydawcy streszczenie? Powinno się zmieścić na jednej stronie A4. Powinniście tam opisać w skrócie fabułę, bez wdawania się w szczegóły, czyli początek, rozwinięcie, koniec. Napiszcie też, co chcecie przekazać tą książką. Napiszcie, do kogo ona jest w tym streszczeniu i określcie mniej więcej, jaką ma atmosferę lub jakie emocje chcielibyście wzbudzić w czytelniku lub jakie ważne tematy poruszyliście w tej książce. Nie wypisujcie nam na 10 stron, co po kolei wydarzyło się na kartach tej powieści. My to sobie sprawdzimy. Streszczenie jest dla wydawcy po to, żeby wiedział, z jaką książką ma do czynienia, z jakim pomysłem, z jakimi bohaterami, czy akcja dzieje się w Polsce, czy za granicą. Czy mamy do czynienia z męskimi, damskimi bohaterami, ilu ich jest, co się dzieje w książce i w zasadzie po co mają przeczytać. Nawet jeśli propozycja zostanie odrzucona, proszę o odpowiedź i wskazówki. Czyli wydawca nie jest Twoim nauczycielem. Czasami wysyłacie propozycje wydawnicze, w których piszecie, że czekacie nawet na odmowną odpowiedź i prosicie o kolejne wskazówki. To bardzo miłe i my naprawdę chciałybyśmy to robić, ale często po prostu nie mamy na to czasu. Jeżeli odrzucamy jakąś książkę, to nie możemy poświęcić naszego czasu pracy na to, żeby Wam udzielać warsztatu spisania. Niestety, my nie jesteśmy od tego. Jeżeli decydujemy się na wydanie Waszej książki, to wtedy owszem, będziemy z Wami pracować nad tekstem i będziemy Wam dawać wskazówki. Natomiast po prostu nie mamy czasu na to, żeby odpisywać Wam, co jest ewentualnie do poprawy. Moje wymarzone wydawnictwo odrzuciło propozycję wydawniczą. Już nigdy nic nie napiszę. Czyli nie poddawaj się. Podstawowa zasada pisania to taka, żeby się nie zniechęcać i żeby się nie poddawać. Pamiętajcie, że każda książka musi mieć swój moment. Tak jak jeszcze 2 lata temu No może 3 lata temu nie było specjalnie mody na książki poświęcone Auschwitz i nie było też czytelników na takie książki. Tak jak sami widzicie na rynku od 2 lat te książki naprawdę cieszą się dużą popularnością. Wyobraźcie sobie wydawcę, który 5 lat temu dostaje taką propozycję wydawniczą. Prawdopodobnie nikt nie byłby nią zainteresowany. Natomiast teraz te książki przeżywają swoje 5 minut. I to by było na tyle. Pamiętajcie, żeby pisać, nie poddawać się i wysyłać do nas propozycje na maila propozycje@wydawnictwokobiece.pl. Dziękuję bardzo. Pa!